Dzień dobry Państwu. W dniu dzisiejszym zajmiemy się analizą alkacymetryczną. Alkacymetria, czyli metoda wykorzystująca reakcję zobojętniania. A jeśli tak, to możemy alkacymetrycznie oznaczać kwas, jeśli mamy wszelkie dane na temat zasady, albo zasadę, jeżeli dysponujemy informacjami na temat kwasu. Naszym zadaniem będzie ilościowe oznaczenie NaOH w tej kolbie. Mamy tutaj już roztwór zawierający NaOH i wszystko, co za chwilę Państwo zobaczycie, będzie zmierzało ku temu, żeby powiedzieć, żeby określić, żeby policzyć wreszcie, ile gramów NaOH jest w kolbie miarowej. Żeby zrobić cokolwiek w zakresie tej analizy, musimy dysponować roztworem kwasu o znanym stężeniu. Naszym stosowanym tutaj kwasem będzie kwas solny, ale HCl nie jest substancją wzorcową, w związku z tym nie możemy jej zważyć, rozpuścić, rozcieńczyć. Musimy przygotować roztwór o stężeniu przybliżonym do żądanego, a dokładne stężenie ustalimy za pomocą boraksu. Boraks jest substancją wzorcową w tej analizie. Ja już do butelki półlitrowej wlałam wodę, mniej więcej do objętości połowy, a za chwilę dodamy stężony kwas solny. Następnie butelkę dopełnimy wodą destylowaną, no tak, żeby było około 500 cm3. Substancją wzorcową w analizie alkacymetrycznej jest boraks, czyli Na2B4O7, który krystalizuje z 10 molami wody. Za chwilę zważymy boraks i on potem posłuży nam do ustalenia dokładnego stężenia kwasu solnego. Najpierw ważyć będę na wadze technicznej. Stawiam naczynko wagowe. Jest to substancja wzorcowa, więc musi być ważona w naczynku wagowym. Waga się ustabilizowała i ja w tej chwili spróbuję wsypać około 1,2 grama boraksu do naczynka wagowego. Waga da nam tylko wynik przybliżony, także małymi porcjami, jeżeli będzie nawet troszkę więcej, nie ma znaczenia. Około przyjmuje się, że powinno być około 1,2 grama. Odstawiam substancję wzorcową i za chwilę będziemy rozważali ten boraks do 3 Erlenmejerek, korzystając już z wagi analitycznej. Waga analityczna jest wyzerowana.
W związku z tym mogę rozpocząć ważenie. Prawa szybka do tyłu, delikatnie na środku szalki stawiam naczynko wagowe. Notuję wynik i do kolby stożkowej numer 1. Uwaga, są kolby ponumerowane i ważne jest, żeby nie pomylić kolejności. Do kolby numer 1 odsypię około 1/3 odważki boraksu. Oczywiście ten wynik mam już zanotowany i w tej chwili zdejmuję naczynko z szalki. Waga może zostać otwarta, a ja przesypuję około 1/3 do kolby stożkowej numer 1. Oczywiście nie uda mi się idealnie rozważyć na trzy identyczne próbki. Nie ma takiej potrzeby. Mam już pierwszy wynik. Z różnicy tych dwóch mas będę znała masę substancji wzorcowej w kolbie numer 1. Oczywiście notuję każdy uzyskany wynik, a następnie do kolby numer 2 przesypię połowę tego, co w tej chwili mam w naczynku wagowym, czyli znowu waga zostaje otwarta, naczynko wagowe zdejmuję z szalki i do kolby numer 2 wsypuję tym razem już połowę zawartości naczynka wagowego i ważę ponownie. Naczynko wraca na szalkę. Mamy kolejny wynik, notujemy ten wynik i do kolby numer 3 wsypię pozostałość. Każdy wynik dokładnie notujemy. 4 miejsca po przecinku należy zawsze zapisać z wagi analitycznej. Puste naczynko, nawet jeżeli wydaje mi się, że odrobina być może została tutaj boraksu, dla mnie to naczynko jest puste, stawiam na szalce wagi, zamykam wagę, notuję wynik dla naczynka pustego. Odejmując kolejne masy, będę znała odpowiednio masę boraksu w kolbie pierwszej, drugiej i trzeciej. Oczywiście zanim odejdę od wagi, muszę zdjąć naczynko z szalki, zamknąć wagę i mogę przejść do kolejnych czynności. W kolbach stożkowych mamy w tej chwili zważone próbki boraksu i dodaję wodę powiedzmy do poziomu 100. Nie ma znaczenia, jaką objętość wody dodam, bo i tak do rachunków wykorzystam masę próbek boraksu w każdej kolbie stożkowej. Postaram się dodać do poziomu około 100 cm3.
W podpisanej butelce półlitrowej, podpisanej jako HCl, na razie mam wodę i do tej wody odmierzę stężony kwas solny. Będę odmierzała go za pomocą pipety wielomiarowej i żeby uzyskać roztwór o stężeniu około 0,1 mola na decymetr sześcienny, muszę odmierzyć około 4,3 cm sześciennego stężonego kwasu. Nie dotykam butelki ze stężonym kwasem, pipeta sama się napełnia. Czekam, aż będę miała około 4,3 cm sześciennego i przenoszę do butelki z wodą stężony kwas. Zasada jest zawsze taka, że kwas wlewamy do wody, nie odwrotnie. Odkładam pipetę wielomiarową i w tej chwili przejdę do pojemnika z wodą destylowaną po to, żeby uzupełnić do poziomu około 500 cm sześciennych. Nie mierząc, dodam wodę destylowaną bezpośrednio z pojemnika, tak do poziomu centymetr poniżej zgięcia butelki. I w tej chwili proszę zauważyć, że wody odmierzałam około 500 cm sześciennych łącznie. Kwasu stężonego dodałam około 4,3 cm sześciennego, czyli mam tutaj roztwór o stężeniu około 0,1 mola na decymetr sześcienny, a dokładne stężenie ustalimy za chwilę za pomocą boraksu. Za chwilę kwasem solnym będziemy miareczkować odważki boraksu, które w tej chwili, miejmy nadzieję, już rozpuściły się w wodzie. Jak Państwo widzieli, dodawałam kwas stężony do butelce, w której znajdowała się woda, potem wodę jeszcze uzupełniałam. W związku z tym pierwsza czynność to mieszamy kwas kilkakrotnie, odwracając go do góry dnem, tak żeby uzyskać roztwór o stężeniu około 0,1, żeby nie było kłopotów powtarzalności wyników w przyszłej analizie. Ten kwas ma się znaleźć w biurecie, czyli biuretę muszę dwukrotnie przepłukać kwasem solnym. Wlewam przez lejek niewielką ilość, biureta jest zamknięta, niewielka ilość kwasu do wypłukania biurety. Pierwszą część wylewam. Zawsze płuczemy dwukrotnie.
Zakręcam biuretę. Ponownie wlewam kwas solny do biurety. Również wylewam. Tym sposobem biureta jest już wypłukana kwasem solnym. Za trzecim razem napełnię biuretę, czyli wleję roztwór powyżej zera w biurecie. Zero jest na samej górze. Zamykam biuretę. Wlewam kwas do wysokości powyżej zera w biurecie. Kwas zawsze mam zamknięty, więc zamykam butelkę. I teraz pierwsza rzecz, sprawdzam, czy przestrzeń pod kranem jest wypełniona roztworem. Nie jest, więc energicznym ruchem wypuszczam część roztworu, tak żeby tę przestrzeń roztwór wypełnił. Wciąż mam roztwór powyżej zera, więc teraz wyjmuję lejek. Ważne, żeby lejek wyjąć przed ustawieniem zera i ustawiam tak, żeby menisk dolną swoją krawędzią zetknął się z zerem na podziałce biurety. W tej chwili mam już biuretę gotową do pracy. Mogę przystąpić do miareczkowania roztworów, ale proszę zauważyć, jaka byłaby sytuacja. Bezbarwnym roztworem kwasu solnego próbuję miareczkować bezbarwne próbki. No w związku z tym pytanie, kiedy zakończyć reakcję, kiedy zamknąć kran. Żeby nie było kłopotu, dodajemy wskaźnika punktu końcowego. Tym wskaźnikiem jest czerwień metylowa. Jest to jeden ze stosowanych w analizie alkacymetrycznej wskaźników tak zwanych kwasowo-zasadowych. Dodaję po 2-3 krople do każdej z Erlenmejerek. I teraz już mogę rozpocząć miareczkowanie. I miareczkowanie będzie wyglądało w ten sposób, że mam doprowadzić do barwy pomarańczowej ostatniej przed barwą różową. W związku z tym na razie rozpoczynam miareczkowanie, widząc, jaka jest barwa w próbkach jeszcze niezmiareczkowanych.
A jeżeli cokolwiek zacznie się dziać, cokolwiek, jakakolwiek zmiana barwy, to natychmiast będę wykonywała odczyty metodą kropla odczyt, kropla odczyt i tak dalej. Ustawiam sobie wolniutkie kapanie kwasu solnego z biurety. Cały czas mieszam zawartość Erlenmeyerki i czekam, aż roztwór zacznie zmieniać barwę. Jak Państwo teraz spojrzycie do Erlenmeyerki, to zauważycie, że te pojawiające się krople barwy różowej zanikają coraz wolniej. To oznacza, że zbliżamy się pomaleńku do punktu końcowego miareczkowania. Proszę zauważyć, że w tej chwili barwa roztworu w Erlenmeyerce jest jeszcze żółta, ale odcień już jest nieco inny niż w pozostałych dwóch Erlenmeyerkach, które będą za chwilę dopiero miareczkowane. A więc teraz wiem, że już jestem blisko punktu końcowego miareczkowania i wolniutko, kropla po kropli odczytuję, jaką mam zużytą objętość kwasu solnego, dodaję dosłownie kropelkę I ważne jest, żeby uzyskać odczyt przy barwie pomarańczowej, ostatniej przed barwą różową. Proszę bardzo, czytamy. Zdecydowanie to już jest barwa pomarańczowa. Pytanie tylko, czy przy następnej kropli będzie barwą różową. Na razie 13,9 cm sześciennego kwasu solnego zużyłam. Dodam kolejną kroplę kwasu solnego. I proszę zobaczyć, mamy w tej chwili już barwę różową, czyli ten poprzedni odczyt był odczytem właściwym. Po uzyskaniu barwy różowej już nie odczytuję objętości zużytego kwasu. I teraz, proszę Państwa, taka moja podpowiedź techniczna, którą zwykle przekazuję studentom, jest taka. W tym typie miareczkowania nie spodziewamy się wyników zużytego kwasu solnego z dokładnością do 0,1 cm sześciennego, tak jak to zwykle w miareczkowaniach bywa. Tu będzie inaczej. Każda odważka w każdej erlenmeyerce, każda odważka boraksu ma nieco inną masę, czyli wiadomo, że jeżeli była mała masa boraksu, to i mniej kwasu zużyjemy. Duża odważka boraksu, kwasu zużyjemy więcej. Dlatego też zwykle sugeruję studentom, żeby zaczęli miareczkowanie od najmniejszej odważki. Jeżeli ja w tej chwili na najmniejszą odważkę zużyłam 13,9 cm sześciennego kwasu, to biorąc kolejną erlenmeyerkę, która zawiera nieco więcej boraksu, wiem, że nic nie będzie się działo przy tych pierwszych 13 cm sześciennych. Zwykle zostawiamy tak dla bezpieczeństwa kilka centymetrów, 2-3 cm powiedzmy, ale do 10 cm sześciennych kwasu solnego przy kolejnym miareczkowaniu mogłabym dodać bez obawy, że punkt końcowy miareczkowania już minie. I jeszcze druga informacja. Otóż boraks rozpuszcza się w wodzie dość trudno. Możemy rozpocząć miareczkowanie w momencie, kiedy jeszcze odrobiny boraksu są w postaci ciała krystalicznego, ciała stałego. Natomiast na pewno tych drobin boraksu nie może tam być w momencie, kiedy mamy punkt końcowy miareczkowania, a tak naprawdę barwa różowa, czy już po punkcie końcowym. Gdyby okazało się, że odrobiny boraksu tam wciąż są w erlenmeyerce, to ponownie uzyskałabym barwę żółtą, trzeba byłoby domiareczkowywać, tego się po prostu nie praktykuje. Także czekamy cierpliwie, aż żadna drobina krystalicznego boraksu nie będzie widoczna w erlenmeyerce. Ja mogę miareczkowanie zakończyć, krystalicznego boraksu nie widać, w związku z tym dopełnię biuretę do zera kwasem solnym i kolejne próbki będę w ten sam sposób miareczkowała. Przypominam, do barwy pomarańczowej, ostatniej przed różową. Wtedy odczytujemy objętość zużytego kwasu I liczymy, jakie jest jego stężenie. Oczywiście w nadziei, że mimo że trzy odważki boraksu są różne, objętości kwasu solnego będą różne, no ale zakładamy, że stężenie kwasu solnego wyjdzie nam bardzo zbliżone, może nie identyczne, ale bardzo zbliżone. Przyjmujemy, że jeżeli różnice w stężeniu są dopiero na czwartym miejscu po przecinku, wtedy takie wyniki możemy uznać za właściwe i zastosować je do dalszych obliczeń. Naszym zadaniem jest ilościowe oznaczenie NaOH w tej kolbie miarowej. Muszę najpierw kolbę dopełnić do kreski. Kreska jest w tym miejscu i menisk cieczy dolną swoją krawędzią musi zetknąć się z kreską miarową. Wobec tego najpierw wleję wodę destylowaną do poziomu centymetr poniżej kreski miarowej. Mogę wlać tę wodę bezpośrednio z pojemnika z wodą destylowaną albo ze zlewki, nie ma to znaczenia. Wlewam. Oczywiście cały czas pamiętam, gdzie jest kreska miarowa. Ostatni, ten brakujący centymetr dodam za pomocą pipety, czyli gruszkę zakładam na pipetę. Pipetę zanurzam do wody, wciągam roztwór, wciągam wodę, w tym momencie mam wodę, nie roztwór w zlewce. Zamieniam gruszkę na palec wskazujący i ostatni centymetr uzupełniam za pomocą pipety. Najpierw mogę szybciutko wodę jeszcze dodać, a potem już kropla po kropli, tak żeby menisk dolną swoją krawędzią zetknął się z kreską miarową. Mam w tej chwili tę sytuację. Pipetę odkładam, a roztwór w kolbie muszę wymieszać.
Mieszam roztwór, odwracając go dziesięciokrotnie do góry dnem. Robię to wolno, tak żeby cała zawartość szyjki kolby miarowej również wymieszana była z pozostałym roztworem. Przyjęto 10 razy do góry dnem odwrócić kolbę miarową. Oczywiście pamiętamy, że korek trzeba przytrzymać. I teraz już mogę przystąpić do odpipetowywania roztworu NaOH do trzech przygotowanych Erlenmejerek. Pamiętamy, że zawsze pipeta musi być wypłukana roztworem, który ma być za jej pomocą odmierzany. A więc pobieram niewielką ilość, oczywiście znowu za pomocą gruszki, niewielką ilość roztworu pobieram do pipety, wciągam, wymieniam gruszkę na palec wskazujący, wyjmuję pipetę z roztworu, poziomuję, toczę i pozostałość wylewam do zlewki. Zawsze płuczemy dwukrotnie i znowu w poziomie toczę pipetę i jej zawartość wylewam do zlewki. Za chwilę przystąpię do właściwego pipetowania. Pipetując, muszę najpierw roztwór pobrać do wysokości powyżej kreski miarowej w pipecie. Zawsze ta kreska miarowa jest powyżej banieczki. A więc najpierw ściskam gruszkę, zakładam na pipetę, opieram. Ważne, żeby oprzeć, nie dociskając, ale oprzeć pipetę o dno kolby miarowej, tak żeby nie wciągnąć powietrza. Zmieniam gruszkę na palec wskazujący. Patrzę, gdzie mam kreskę. Kreska na wysokości wzroku i wypuszczam nadmiar roztworu do zlewki. Proszę zwrócić uwagę, pipeta w pionie, zlewka pod kątem 45 stopni. Zaciskam palec i przenoszę zawartość do kolby stożkowej.
Również wypuszczam w takim układzie, że pipeta jest pionowo oparta o ściankę kolby stożkowej, a kolba stożkowa, czyli Erlenmeyerka, jest pod kątem 45 stopni. I teraz ponownie pobieram roztwór do pipety za pomocą gruszki. Wciągam roztwór powyżej kreski. Zmieniam gruszkę na palec wskazujący. Nadmiar wypuszczam do zlewki, a kiedy menisk dotknie kreski miarowej, przenoszę nad drugą Erlenmeyerkę i w ten sam sposób wypuszczam roztwór z Erlenmeyerki. Robimy to trzykrotnie, tak żeby w każdej z trzech Erlenmeyerek znalazła się porcja oznaczanego, analizowanego roztworu NaOH. Biureta jest prawie przygotowana do miareczkowania, to znaczy mam kwas solny w biurecie powyżej zera, w związku z tym najpierw wyjmuję lejek, teraz ustawiam zero w biurecie, tak żeby menisk dolną swoją krawędzią zetknął się z zerem biurety. Mam już ten poziom uzyskany. I teraz proszę zobaczyć, jaka byłaby sytuacja. Bezbarwny kwas solny w biurecie, bezbarwny roztwór NaOH w Erlenmeyerce, czyli znowu potrzebuję jakiś wskaźnik kwasowo-zasadowy. Tym razem zastosujemy fenoloftaleinę. Dodaję po 2-3 kropelki fenoloftaleiny do każdej z Erlenmeyerek. I jak Państwo widzicie, roztwory zabarwiły się na różowo. Możemy, zero ustawione, rozpoczynać miareczkowanie. Miareczkować będziemy do zaniku barwy, czyli znowu ja sobie ustawię takie wolniutkie kapanie roztworu z biurety, a skupię się na intensywnym mieszaniu zawartości Erlenmeyerki.
Miareczkujemy do zaniku barwy. Moim zadaniem jest uchwycenie tej jednej kropli, przy której nastąpi odbarwienie roztworu. Wtedy natychmiast zamykam kran i odczytuję objętość zużytego kwasu solnego. Proszę Państwa, i mamy punkt końcowy miareczkowania. Roztwór się odbarwił, biureta zakręcona i w tym miareczkowaniu zużyłam 18,7 cm3 roztworu HCl, czyli roztworu, który był w biurecie. Kolejnym krokiem byłoby dopełnienie biurety do zera i ponowne miareczkowanie, czyli miareczkowanie drugiej próbki, potem trzeciej. Przypominam tylko, że w tym miareczkowaniu wyniki powinny być zgodne co do 0,1 cm3. Jeżeli w trzech miareczkowaniach będą dwa wyniki zgodne, a trzeci odbiegający, można z niego zrezygnować w kolejnych rachunkach. Proszę Państwa, w tej chwili właściwie zostały już tylko rachunki, a więc przypominam tylko, że w pierwszym kroku ustaliliśmy stężenie kwasu solnego. Pierwszy cykl miareczkowań służył ustaleniu stężenia kwasu solnego, czyli było to tak zwane mianowanie kwasu solnego. Natomiast w drugim etapie było oznaczanie NaOH za pomocą tego właśnie kwasu, którego już stężenie wcześniej zostało ustalone. Substancją wzorcową w tym miareczkowaniu był boraks. Pozostały już w tej chwili rachunki, no oczywiście dokończenie miareczkowań, a potem dopiero rachunki. Dziękuję.